Dobrze, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry LEGO Star Wars The Complete Saga na sto procent. No i zaczniemy tradycyjnie od zakupu kolejnej postaci do naszej kolekcji. I tutaj mamy strażnik na skifie. Proszę bardzo. No i mamy też osiemdziesiąt siedem procent osiągnięte, a my idziemy do epizodu piątego. Imperium kontratakuje. I tutaj wykonamy sobie w tym odcinku dwa etapy. Po pierwsze bitwa na Hoth. Tutaj sobie odpalimy zadanie i to jest y, misja latana. Ok. I to w takim razie sobie polatamy. <laughs> A, to jest ta misja, dobra. Domyślam się, że tutaj właśnie mamy jeden mini zestaw. Tylko zakładam, że tam też mamy jeden. Dobra. O kurde. No, wydaje mi się, że tam też będzie do zdobycia coś. Kurde no. To jest właśnie wkurzające. No. Najgorsze jest to, że te droidy, czy jakkolwiek to inaczej nie nazwać, respawnują się cały czas. Tutaj też te kamienie jakieś mamy. O, widzicie, i znowu kurczę się nie udało. Ja tylko mam nadzieję, że tam mamy rzeczywiście coś. Kurde no. Czekajcie, bo mamy, tutaj mamy jeszcze działko takie. Lepiej je zniszczyć. Też.
Kurde. Tak ciężko jest przetransportować, powiem wam, tą bombę tutaj, że to jest szok. Po prostu. Naprawdę. Dobra, przynajmniej serduszko zgarnąłem. Kurde, w tym momencie akurat jest strasznie ciężko. Nie wiem. Jest tragedia po prostu. Z tym. O. Dobra. Udało się, ale po wielu próbach. No i tutaj chyba będziemy mieli właśnie kolejny mini zestaw. Przepraszam za to, że tyle to trwało, ale no jak sami widzieliście, nie było to proste. Tutaj mamy strefę podwójnego wyniku, ale nam tylko zależy na oczywiście tym mini zestawie niebieskim, więc możemy wylatywać stąd. A i tutaj mamy kolejny. To jest chyba ten mini zestaw za yy, wykonanie tych A T A T za pomocą linek. Takie mini zadanko mamy też właśnie w normalnej misji. Kurczę. Strasznie dużo ich jest tutaj. Kurde no, ja akurat padłem. O, tutaj niestety ta bomba wybuchła. No, plus jest taki, że trochę łatwiej może będzie nam dotrzeć tam dalej, no ale... Ale dobra. Dobra, Wlatujemy. Bo nie ma czasu do stracenia. Tutaj. No i tu na starcie mamy, kurczę, mini zestaw. Dobra. A i tutaj chyba mamy też kolejny. Dobra, tu kolejny. Zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj mamy. No tak, niestety. Kurde, trzeba unieruchomić tego A T A T dużego. I bierzemy bombę szybko. To niestety mamy też tych przeciwników. Spadajcie. Niestety się ciągnie za nami ten droid. Tu właśnie ciężko jest przelecieć. O kurde, no. Patrzcie. Nasz... Kurde, i ten za nami leci, no. Oczywiście. Mam nadzieję, że zdążymy, kurczę, zdobyć wszystko. Jeśli te, kurczę, małe drony są wkurzające. To jeszcze te A T S T, czyli właśnie te takie też mm, na tych dwóch nogach y, te droidy, tylko że mniejsze, e, też są wkurzające, no ale no tam trzeba znowu go tutaj owinąć. Dobra, i od razu lecimy. Mam nadzieję, że zdążę. Kurde, kolejny.
Od razu nawalamy. O, myślałem, że kogoś trafimy. No i lecimy. Tutaj właśnie najgorzej jest pod górę, jak yy, musimy się tu dostać. O. Dobra. No. Tutaj te mini zestawy rzeczywiście są w takich trudnych miejscach. Mamy połowę czasu, sześć mini zestawów. Aczkolwiek te chyba dwa najgorsze wydaje się, że zdobyte. Także lecimy dalej. O, mamy kolejny ukryty. A i tutaj trzeba zawinąć tego liną, obwiązać go. Aha, kurczę. Dobra, jeden rozwalony. Teraz został nam drugi do pokonania. Dobra. Zabijamy go. Tu już wydaje się, że będzie teoretycznie prościej, bo mamy go bliżej, ale zobaczymy. O, rzeczywiście no było trochę prościej. Aha, dobra, czyli tamtego nawet nie musiałem w sumie teoretycznie pokonywać, no ale chociaż z drugiej strony chyba musiałem go związać tylko. Dobra, tu mamy kolejny zestaw niebieski.
No, my lecimy po tą bombę, bo znowu potrzebujemy jej. No, ten etap jest y, trochę wymagający. Zresztą jak różne etapy latające są takie. Oczywiście nie wszystkie, ale niektóre są wymagające od nas. Aj, no właśnie się tego obawiałem. Z jednej strony no sobie ułatwiłem teraz tą drogę, ale z drugiej strata czasu to jest. Że, że na ten drugi mini zestaw, czy tam trzeci, e, straciłem tyle czasu, no to niestety, niestety to był ten problem tutaj. Dobra, mamy dwa mini zestawy do zdobycia, które pewnie będą w tym etapie od razu do zdobycia, więc będziemy sobie kończyć. Pierwszy i szukamy drugiego. Patrzę, czy tu nie ma, bo one są tutaj, widzę, że często ukryte tak skrzętnie. Bo musi być gdzieś tu ukryty. O, mamy. No i zostało nam sześć czterdzieści sześć, sześć minut czterdzieści sześć sekund. No i będziemy się brać za kolejne zadanko tutaj. Oczywiście w epizodzie piątym, więc aż tak źle myślę nie było. Mogło być dużo lepiej na pewno. Ten etap, no, paradoksalnie nie jest aż taki długi, tylko że jest w miarę wymagający, zwłaszcza jeśli przechodzimy go na sto procent. To tutaj w niektóre te przejścia trzeba te bomby odeskortować, no i nie jest tak łatwo. Ucieczka z bazy Echo. Wybieramy zadanie, no i tutaj może weźmiemy sobie tego strażnika na skifie. Niech będzie jako nowa postać. Już właśnie stwierdziłem, że zostało jeszcze trochę odcinków. Oczywiście już nie aż tak dużo, no ale jeszcze trochę nam zostało, więc stwierdziłem, że bardziej rozsądnym będzie yy, po prostu po jednym, po jednej postaci yy, wykupywanie. Dobra. To pamiętam, że przy przechodzeniu tego poziomu na sto procent chodzi tutaj oczywiście o, o zdobycie wszystkich mini zestawów zwykłych, a także Kurczę. Musimy tutaj to zbudować. No i chcemy przejść. Tutaj słychać coś, ale to pewnie będzie po drugiej stronie. A tutaj pamiętam, że coś było takiego do zrobienia. A, no tak, to przesunąć trzeba było. Dobra, to jest taki grzejnik jakby i mm, przy przechodzeniu na sto procent nie miałem pojęcia, o co tu chodzi, ale teraz już doskonale wiem, że idziemy jako hrabia Dooku tym razem. Tutaj sobie otwórzmy to przejście. Mamy no, strefa jeszcze podwójnego wyniku, ale to akurat nie jest istotne dla nas. Idziemy po kolejny zestaw. Ok, czyli dobra, zbudujmy jeszcze raz. I tutaj chyba musimy to naprawić. Teraz chyba ten wagonik, o właśnie, przejedzie tutaj. No i dostaniemy się do kolejnego mini zestawu. Dobra. No i mamy go tutaj. Także mamy trzy na dziesięć już.
Otwieramy sobie dalsze przejście. No i to jest ten etap, no, którego nie lubię, jeśli chodzi o przejście na sto procent. Słabo go wspominam po prostu. Eee, dobra, tu jeszcze mamy coś. Kurde. Dobra. Okej. Z tego co pamiętam, tutaj też był jeden mini zestaw. Albo mini zestaw, albo czerwony klocek. Jeszcze zobaczymy. Nie, to był chyba czerwony klocek w takim razie, okej. No dobra, to bardzo dobrze. Jestem urażony tym w ogóle. Wręcz właśnie się cieszę, że tak to jest zrobione. Że nie musimy tam zdobywać tego, bo jest to trochę ciężki. Trochę ciężkie do zdobycia. Kurde, ile ich tu? No ej. Dobra, chyba wszyscy. Dobra. Otwieramy sobie przejście i... No właśnie, tutaj trzeba uważać na te płyty. Ale nie jest to żaden problem dla nas. Tak naprawdę. Idziemy dalej i od razu mamy kolejne, kolejny mini zestaw jakiś. Dobra. Dwa włączniki włączone. To znaczy dwa zostały nam, a trzy zostały włączone, więc nie jest źle. Musimy te wszystkie właśnie powłączać, więc może teraz się uda. Proszę bardzo.
Dobra, teraz tu. O, tutaj mamy strefę podwójnego wyniku. A, tutaj chyba właśnie tak sobie to zrobimy. Ok, przechodzimy dalej. I tutaj mamy mini zestaw. Super. Wychodzimy stąd. Już tylko trzy nam zostały do, do zdobycia. Dobra, przepchnijmy to. Właśnie się ślizga, więc trzeba uważać. A, to jest chyba nierówno. O, teraz wskoczyło nam ładnie. Dobra, mamy to. Wiecie co, nie wiem czy... Właśnie, czy kurczę tam na górę nie będziemy musieli wjechać. Chyba tak. Dobra. Trudno. Kurde. No. Dobra, mamy to. To oczywiście nie zależy nam na przejściu poziomu, tylko na zdobyciu wszystkich mini zestawów, więc, więc wychodzimy stąd już teraz i idziemy tą drugą ścieżką. I właśnie tutaj się bardzo ślizgamy.
No właśnie, trzeba idealnie to zrobić. Kurczę, bo jak będzie choć jedna pomyłka w trakcie, źle skoczymy, to... O właśnie. To już, kurczę, nie możemy wrócić na tą platformę. Ech, dobra. No właśnie, kurde. Hm. Kurde, ta ostatnia platforma jest ciężka. Dobra, udało się. No i super. Mamy ten mini zestaw tutaj. Aczkolwiek powinien być jeszcze jeden właśnie. Więc zobaczmy. No i mamy. Super. Czyli w jakieś nieco ponad jedenaście minut udało się przejść ten poziom. Także całkiem fajny wynik. Jak na to, że te poziomy są jednak dłuższe właśnie niż te w epizodach jeden trzy. Wracamy do kantyny. No i na tym sobie zakończymy. Ja w zasadzie od razu będę sobie nagrywał kolejne odcinki tutaj, więc z tej serii właśnie, żeby trochę nadrobić dzień wczorajszy, gdzie udało się jedynie dwa odcinki nagrać. Także cóż, jeszcze tutaj przejdziemy sobie do samej, samego centrum kantyny i osiemdziesiąt siedem i pół procent mamy. No i cóż, z takim wynikiem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No i do usłyszenia oczywiście na kolejnych. Na razie.